Nie bez powodu ćwiczenie to znane jest chyba wszystkim. Jest to najbardziej efektywne, fundamentalne ćwiczenie na mięśnie pośladkowe wielkie, które poza tym, że odpowiadają najbardziej za walory wizualne mięśni pośladkowych, to również mają za zadanie wspierać nasz kręgosłup, czyli odciążać nas w przypadku różnego rodzaju obciążeń osiowych. Najczęstsze błędy, z jakimi spotykam się tutaj podczas nauki moich klientów tego ćwiczenia, to branie zbyt do siebie hasła pracuj w pełnym zakresie ruchu i próba podniesienia tego ciężaru tak wysoko, jak się da, kosztem przeprostu w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, czyli zaczynają wystawać żebra, osoba zaczyna się na maksa przeprostowywać, myśląc, że pracuje w tym momencie w maksymalnym zakresie ruchu i tak powinno to wyglądać. Niestety, po przekroczeniu tej linii, którą tworzy nasze udo i korpus w tej górnej fazie ruchu, dochodzi do przeprostu w odcinku lędźwiowym i jego przeciążania. Dlatego ćwiczenie to powinniśmy wykonywać tylko do momentu, do którego utrzymujemy maksymalnie napięty mięsień pośladkowy, a nasze ciało w pozycji górnej tworzy znowu linię, czyli nie dochodzi tam do żadnego zaokrąglania mięśni brzucha, czyli żadnego wypychania